Na jakim etapie jest zbiórka? Czy udało się kogoś zachęcić do pomocy w remoncie dachu?
No, wiadomo, chętnych jest bardzo wielu, ale takich, którzy mają możliwości, jest, jest niewielu, bo to chodzi o duże pieniądze. Natomiast ja przede wszystkim bazuję na środkach pozaparafialnych. Mam świadomość, że my jako parafia nie jesteśmy w stanie udźwignąć tego, tego remontu. Dlatego już jest złożony wniosek do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego na sumę ponad pięćset pięćdziesiąt tysięcy, a więc to jest dość duża suma. Jeżeli się uda, to będzie szczęście wielkie. No i zostają nam jeszcze inne instytucje, Marszałek Województwa Dolnośląskiego, Fundusz Kościelny, jeżeli się taka możliwość nadarzy, no i miasto. Także liczę na takie miejsca, gdzie, gdzie można otrzymać większe pieniądze, bo to są, to są duże wydatki.
Przypomnijmy, jakiego rzędu kwota jest potrzebna.
Milion sto tysięcy ponad trzeba przy wymianie dachu, to znaczy wymiana więźby, wymiana, wymiana więźby dachowej i poszycia, czyli blachy i łupka, bo łupek jeszcze jest.
Co powiedzieli fachowcy, eksperci, że jaki jest zakres robót?
No, bezwzględnie trzeba wymienić cały dach. To jest orzeczenie tych, którzy tutaj byli na dachu, panów, które, którzy od wielu lat monitorują te, ten obiekt. Oni tutaj przychodzą od, od wielu lat i sprawdzają, jak wygląda poszycie dachowe. I mówią, że po prostu zmiany następują coraz szybciej i te, te zmiany są na niekorzyść do tego stopnia, że pół metra się obniżył dach, co grozi no, zawaleniem w przyszłości. Jeżeli się tego teraz nie naprawi, no to niestety te belki, które są zmurszałe, które są już nagnite, <clears throat> one, one po prostu ulegną zniszczeniu i ta, ta, ta konstrukcja się może zawalić kiedyś.
Mhm. Na sesji Rady ksiądz powiedział, że być może trzeba będzie zamknąć kościół. Czy rzeczywiście jest aż tak groźny?
Dzisiaj nie, ale jeżeli zostawimy to pogodzie, wiadomo, tu przyjdą jeszcze zimy, przyjdzie śnieg, który jest bardzo ciężki, bo sama woda, która spadnie na dach, ona ścieka, natomiast śnieg zostaje na dachu.
Mhm.
To są olbrzymie ciężary. Przy powierzchni dachu ponad dwa tysiące metrów, to trzeba policzyć sobie, jak, jakie to są kilogramy. No i to, to cały czas dach pracuje i wtedy w przyszłości najbliższej, jeżeli te zmiany będą występowały dalej w takim, w takim tempie, to podejrzewam, że w ciągu kilku lat przyjedzie tutaj konserwator zabytków i powie, że kościół bezwzględnie trzeba zamknąć, bo grozi zawaleniem dachu.
Mhm. Ksiądz był, prosił radnych, czy jest jakiś odzew, w sensie ktoś potwierdził z Urzędu Miasta, że jakaś kwota zostanie przyznana.
Nie, nie, jeszcze nie mam takiej informacji.
Mhm. Czy do powiatu ksiądz może zwracał się?
Powiat nie, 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 powiat nie, ponieważ powiat nie ma środków.
Nie. Bo tak. Powiedzmy jasno, że ze, ze zbiórek parafian no nie zrobimy tego remontu.
Nie, nie ma szans. A to jest największy obiekt, który może pomieścić największą liczbę osób tutaj w, w okręgu kilkunastu kilometrów. Koncerty wszystkie, bo tam czasami słyszę jakieś tam głosy z zewnątrz, że a niech to parafianie się zajmą tym, tym kościołem. Tu przychodzą różni ludzie. Tutaj są wycieczki z Niemiec. Wycieczki, bardzo często są wycieczki z Niemiec, które przychodzą do kościoła, patrzą. Tu przyjeżdżają ludzie z ministerstwa, przyjeżdżają ludzie z, z całej Polski, zachwycają się naszym kościołem. To nie jest tylko kościół parafialny, to jest skarb, jeden z sześciu kościołów łaski. Cztery zostały zachowane, czyli dwa zostały zniszczone. Nie chcemy, żeby ten był trzecim, który został zniszczony, ale tu trzeba wiele wysiłku, wiele pracy. Mam świadomość, że, że to jest pomnik kultury, no i, i trzeba ratować. To, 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 to nieważne, że to jest zbudowane przez Niemców, czy że, że to służy kultowi religijnemu. To jest miejsce ważne dla Polaków tutaj dzisiaj. Ten kościół to jest chyba obiekt, który należy przede wszystkim ratować.
Czy jest jakieś konto, na które można wpłacać?
Jest konto parafialne, parafia kamienna góra kropka p l. Na tej stronie tam jest numer konta. Każdy parafianin otrzymuje też kalendarz na koniec roku z numerem konta. Jeżeli ktokolwiek życzy sobie, to, to może pomóc. Z tym, że muszę powiedzieć, że te internetowe wpłaty są, są rzędu sto pięćdziesiąt dwieście złotych miesięcznie.
Symboliczne.
Także no, myślę, że, że, że zwłaszcza starsze osoby nie korzystają z internetów, a, a na nich najbardziej bazujemy w tym sensie, że no są, są niesamowici ci ludzie, którzy na przykład na pani przyniosła trzynastą emeryturę, tutaj złożyła na ofiarę. Także tutaj są głównie, bazujemy głównie na ofiarach tych takich składanych po dziesięć dwadzieścia złotych, czy czasami większej ilości, ale to od osób starszych, którzy nie mają dostępu do internetu czasem.
Jasne. I to, to są pieniądze, które na, na bieżące potrzeby są wydawane.
Olbrzymie są opłaty. No, ludzie tego nie wiedzą być może, że, że na przykład światło, światło, bo ogrzewania nie mamy kościoła, a samo światło to jest ponad tysiąc złotych miesięcznie.
To powiedzmy. Ogrzew... Mhm.
Woda ponad pięćset, inne, inne sprawy, które, które tutaj gaz, gaz, tak, to, to wszystko jest, jest, bardzo kosztuje.
Takie bieżące naprawy.
Natomiast bieżące naprawy to ja nawet nie liczę tego, ponieważ to jest, za coś wychodzi, jest ktoś, kto nam gratis to wszystko naprawia. Dzisiaj bardzo dziękuję panu Andrzejowi za to, ale są też konkrety, które trzeba kupić, nie? I wtedy, no ja już tego liczę. Mamy książkę rozchodów i przychodów, tam wszystko wpisuję, jakie, jakie idą sumy na, na te takie bieżące naprawy, które trzeba, bo, bo tu przecieka, w tym momencie trzeba coś zrobić. Tam podkładliśmy papę niedawno na, w tym miejscu, gdzie są zacieki w kościele nad organami. Organy są w fatalnej sytuacji, ponieważ najwięcej przecieków w tej chwili jest na organach, a Ten tynk, który jest mokry, on kruszeje i spada do piszczałek. I w tym momencie piszczałki nam się zatykają, dlatego my już rozważamy różne sposoby na to, żeby ratować tę, tę sytuację, bo, bo w tej chwili grozi nam to, że organy przestaną grać, gdzie zostaną zapchane tym tynkiem od góry piszczałki i w tym momencie no, no, jest problem. Musimy to jakoś, nie wiem, zetrzeć, za, zaimpregnować, żeby to nie, to nie, nie kruszyło się, nie spadało do, do piszczałek. A w tym miejscu najwięcej przecieków jest, okazuje się.
A czy zachowały się jakieś informacje o remontach tej więźby wcześniejszych?
Ja nie mam takich informacji, szukałem tutaj w archiwach i no wiem, że były. Ksiądz Książek zwłaszcza najwięcej tutaj zrobił, bo ten, ten dach był w takim stanie, że musieli rozebrać drugi balkon, bo był cały zmurszały, był cały mokry i, i znity i dlatego to, co jest dzisiaj, to jest przez księdza, księdza Książka zrobione i to jest idealna sprawa na tamte czasy, ale blacha cynkowana to ona, ona tylko jakiś czas służy, niestety. I tak już wytrzymała więcej niż powinna.
Bardzo dziękujemy.
Proszę bardzo.